Halo, halo, witam wszystkich kibiców Zabrzańskiego Górnika. Trwa kwarantanna, wszyscy siedzimy w domach. Jest to bardzo trudny okres niewątpliwie i dla nas, i dla wszystkich kibiców, a najbardziej szczególnie dla tych najmłodszych, tych, którzy normalnie o tej porze byliby już po lekcjach, po zadaniach domowych i z pewnością gdzieś by tam na dworze, czy to grali w piłkę, czy używali po prostu życia. Teraz zamknięci od kilku tygodni w czterech ścianach. Jak sobie radzić z tą sytuacją? No, będziemy się starali podpowiadać, bowiem no, ten czas, który spędzimy w domach, z pewnością jeszcze się wydłuży. Do tego zachęcamy, ale będziemy chcieli również tym kibicom Górnika to ułatwić, a będziemy prosili o radę między innymi naszych piłkarzy. No, w przypadku młodych ludzi najlepiej jest podpytać kogoś, kto sam jest bardzo młodym człowiekiem, a jednocześnie utalentowanym piłkarzem, no i bardzo rozsądnym, dobrze ułożonym studentem. Mowa o właśnie tym panu Darek Pawłowski. Darek już dzisiaj ma za sobą zajęcia, ma za sobą trening, ma za sobą na pewno jakieś wideokonferencje. Opowie nam, jak wygląda plan dnia, jak sobie układa taki plan dnia po to, aby, aby, aby tą monotonię codzienności podczas tej kwarantanny, tej epidemii jak nie odczuwać. Darku, jesteś z nami, jesteś z nami doskonale, teraz cię widzę, widzą cię również sympatycy i kibice Zabrzańskiego Górnika. Powiedz, jak, jak zdrowie, bo to chyba jest teraz pytanie numer jeden, pytanie najważniejsze.
Cześć Bartku, witam, witam wszystkich kibiców. Jeśli chodzi o zdrowie, to u mnie jest wszystko ok, tak samo, tak samo jeśli chodzi o moją rodzinę, także na razie nie mamy żadnych objawów, więc wszystko jest w najlepszym porządku.
No to super, bardzo się cieszę, oby tak było dalej, obyśmy się jak najszybciej spotkali, wy jako drużyna już na treningach. No i z kibicami na stadionie, na to pewnie jeszcze trochę poczekamy, no ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Darku, ty masz taką sytuację może uprzywilejowaną, że masz jednak sporo obowiązków, więcej niż pewnie twoi rówieśnicy, czy nieco młodsi kibice, siedemnasto-szesnastoletni. No przede wszystkim ten plan dnia, kilka godzin, to same zajęcia treningowe. Jak to wygląda?
E, No jest tak jak mówisz, każdego dnia dostajemy rozpiskę treningową z klubu, także jeśli chodzi o ćwiczenia, to ca- cały czas jesteśmy w treningu, więc mamy co robić. Do tego dochodzą e, wideokonferencje e, przy- z udziałem całej drużyny plus trenerów mm, kilka razy w tygodniu, więc na pewno trochę tych obowiązków mamy, ale nie narzekamy, wręcz przeciwnie, dzięki temu mamy co robić, e, więc myślę, że to jest najważniejsze.
Super, czyli masz tę pierwszą część dnia, powiedzmy, ułożoną. Natomiast jak to wygląda później? Czy takie planowanie zajęć, na przykład o piętnastej czytam książkę, o szesnastej zabieram się za lekcję angielskiego, o osiemnastej wideokonferencja z przyjaciółmi, a o dwudziestej seriale na Netflixie. Czy planujesz tak dzień, również ten czas wolny i czy ewentualnie takie planowanie pomaga?
E, tak, planuję, mam taki harmonogram dnia, więc mniej więcej, e, mniej więcej, się, mniej więcej stara, staram się go trzymać. E, moim zdaniem też to pomaga, żeby mm, dzięki temu wiem, co mam teraz do zrobienia, mam jakiś, powiedzmy, cel e, do wykonania danego dnia, więc myślę, że to bardzo pomaga. Jeśli chodzi o, e, o mój taki harmonogram, to wygląda mniej więcej tak, że po śniadaniu robię pierwszy trening, później jest czas na obiad, dwie, trzy godzinki luzu, e, gdzie mogę się przespać, coś poczytać, pooglądać, generalnie czas dla siebie. E, Potem jest czas na drugi trening i, i po kolacji już wieczorem tak naprawdę jest jeszcze trochę, mm, jest jeszcze trochę czasu, żeby się, żeby się pouczyć, bo tak jak wspomniałeś, jestem studentem, więc, więc tych obowiązków uczelnianych trochę też mam. E, I, i tak wygląda w zasadzie cały mój dzień. No, y, staram się tego trzymać i myślę, że myślę, że mi się to udaje.
Dzięki temu połączeniu mamy również, tak troszeczkę odbiegając od tematu, no, możliwość zobaczenia, jak mieszkasz, jak żyjesz w pokoju. No i no, nie da się uniknąć tego pytania. No, fantastyczny herb. Ten herb to taki też sposób na kwarantannę. To powstało niedawno, czy to już kiedyś wcześniej?
E, Nie, nie, to powstało już dobre, dobre kilka lat temu, e, kiedy się tutaj, kiedy się tutaj wprowadzałem. Poprosiłem rodziców, że fajnie by było, gdybym, gdybym w pokoju miał jakieś, jakieś barwy klubowe, więc e, nie wiem już kto wpadł na ten pomysł, ale generalnie skończyło się tak, że, że muszę podziękować mamie, bo y, sumiennie się przyłożyła do tego i, i tak jak y, jej dwunastoletnie dziecko chciało, tak dostało bardzo fajny herb, także jestem bardzo z tego zadowolony i, i korzystając z tej okazji należą się jej podziękowania, bo naprawdę to był trudny czas dla nas, bo było wiele pilniejszych spraw w kwestii wykończenia domu, a ona jednak, ona jednak uznała, że potrzeby dziecka są najważniejsze, więc na pewno, na pewno należą się jej gorące podziękowania.
No to my również dziękujemy, do tego przyłączamy się, no fantastyczne, to jest taka z ojca, z matki na syna wiara, młody żabol z krwi i kości Darek Pawłowski. No wracamy już teraz do, no ale jeżeli ktoś nie ma takiej ściany, no to właśnie ten okres, gdy siedzi w domu, może wykorzystać. Ja myślę, że jakieś inspiracje zaczerpnę i razem z synem również jeszcze gdzieś tam popracujemy nad jego pokojem. A powiedz mi, ten czas wolny to raczej książka? Wiem, że czytasz dużo, czy raczej e, filmy, seriale? No seriale to chyba w mniejszym bądź większym stopniu oglądają każdy, ogląda każdy, czy może gry elektroniczne FIFA? Tutaj z tej strony chyba ciebie nie znam.
Wiesz, no dokładnie, jeśli chodzi o gry, to, to nie, nie umiem za bardzo, szczególnie jeśli chodzi o FIFA grać, także jak był ostatni, ostatnio turniej klubowy, to się nawet nie zgłosiłem, bo wiedziałem, że nie mam szans. E, także to, to u mnie kompletnie odpada. Jeśli chodzi o książki, no to tak jak powiedziałeś, faktycznie staram się dużo czytać. Ostatnio e, przy robieniu takich generalnych porządków, no policzyłem sobie, ile mam książek w pokoju, to tak ponad sto, ponad sto było. E, więc generalnie jest taka solidna biblioteczka, więc staram się odpowiednio korzystać.
Tri- thrillery historyczne, fantastyka, czy raczej biografie trenerów, sportowców?
Raczej tematyka sportowa u mnie dominuje, wiesz, takie, no nie tylko, ale biografie, czy różne generalnie książce, książki o piłce, w sumie o innych sportach też się zdarzają. To raczej jest taka przeważająca część, zdarzają się też książki bardziej takie, powiedzmy, naukowe, które mi się przydają w różnych pracach, które na uczelni muszę dostarczyć. Na przykład teraz jestem w trakcie czytania książki na temat negocjacji, więc no jest ta tematyka, myślę, dosyć zróżnicowana, bo też nie chcę się tylko ograniczać do piłki.
No, negocjacje i piłka to ma, no, ma coś wspólnego, pewnie możliwe, że nie tylko na uczelni, ale i w przyszłości się przyda. No dobrze, a jeśli chodzi o telewizję, filmy, seriale, no to raczej Dom z papieru, czy raczej Gra o Tron, Czarnobyl? Który klimat?
Co polecasz?
E, Wiesz co, ogólnie mówiąc, ogólnie to ja nie jestem jakimś wielkim fanem seriali czy filmów, po prostu no, raczej wybieram inne metody spędzania wolnego czasu, ale zdarza się, że coś tam sobie obejrzę na Netflixie. Teraz jestem w trakcie oglądania serialu o Sunderlandzie. Mm, Drugi sezon, zostały mi chyba jeszcze dwa odcinki, także mogę na pewno polecić każdemu, kto się interesuje piłką, bo tam jest wiele takich naprawdę mm, różnych ciekawych rzeczy z zakulis e, odnośnie tego, jak funkcjonuje drużyna, czy ogólnie klub jako takie przedsiębiorstwo.
Tak, słyszałem o tym.
E, Jeśli chodzi o seriale, które mam, chcę, które mam w planach obejrzeć, to na pewno czwarty sezon Domu z papieru. To, e, to już tak czeka, czeka, czek, tak, czek, czeka na mnie od, od kilku dni, także na pewno się, jak, jak skończę tylko z Sunderlandem, to się za to zabiorę.
No jest już od pewnego czasu dostępny, prawda? No to super, no ale ja mam nadzieję, że już wkrótce tego czasu wolnego będziesz miał ty i twoi koledzy mniej, że w końcu do tych treningów, że będziecie mogli wyjść z tych czterech ścian, z tych indywidualnych rozpisek i w końcu spotkacie się, bo to będzie już świadczyło, że wracamy do tej normalności, nad czym wszystkim nam bardzo gorąco zależy. Darek, dziękujemy tylko pod, w podsumowaniu tych porad dla młodych, dla tych młodych kibiców, dla młodzieży, którzy no, na pewno bardzo mocno przeżywają to, że już praktycznie miesiąc muszą siedzieć w domu. Planujcie swój dzień, rozpisujcie, tak, realizujcie to, na co zwykle brakowało nam czasu. To twoja rada w pigułce.
E, Tak jest. Dodałbym do tego jeszcze, żeby spędzić trochę czasu z rodziną, bo, bo jak to życie, życie toczy się normalnie, to myślę, że czasami może brakować, brakować czasu dla najbliższych, a teraz jest doskonała okazja, żeby to nadrobić.
Darek, wielkie dzięki. Do zobaczenia na stadionie, do zobaczenia. No czego jeszcze możemy życzyć sobie i, i, i wszystkim kibicom, którzy to będą oglądali? No pewnie zdrowia przede wszystkim.
Tak jest, zdrowia i jak najszybciej do zobaczenia na stadionie.
Dzięki, do zobaczenia, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękujemy Darkowi. Ja tylko przypomnę, iż kibice, którzy chcą pomóc klubowi w tej trudnej, niełatwej sytuacji, cały czas zachęcamy do tego, aby korzystali z zakupów w działającym sklepie internetowym Zabrzańskiego Górnika, w tym między innymi kolekcja dedykowana pięćdziesiątej rocznicy awansu Górnika do finału Pucharu Zdobywców Pucharów, no i jej sztandarowy element, czyli tam koszulka, która mam na sobie, o, tutaj z herbem, e, stylizowana na trzeci mecz w Strasburgu, trzeci mecz półfinałowy zakończony najsłynniejszym chyba w historii polskiej piłki nożnej losowaniem zwycięskim dla Górnika Zabrze. Oprócz tego szale, szklanki, Wpinki, monety, wiele, wiele ciekawego asortymentu. Gorąco zapraszamy, trzymajcie się mocno, bądźcie zdrowi i miejmy nadzieję, że zobaczymy się jak najszybciej na stadionie.